Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Cywilizacji 5. Słuchajcie, cóż to ostatnio żeśmy działali, słuchajcie, ostatnio oczywiście cały czas toczymy wojnę z Austrią. Z Mongolią udało nam się podpisać pokój. Co prawda mam tutaj dwa miasta u nich do odbicia, ale myślę, że sobie to odbijemy z czasem. Na razie głównym moim celem jest pozbycie się Austrii, która stanowi dość duże zagrożenie dla mnie. W każdym bądź razie, słuchajcie, tutaj będzie teraz koncentracja naszych wojsk, która będzie miała za zadanie zająć tutaj to miasto, w zasadzie je odbić. No i później uderzymy na Gdańsk, no i myślę, że później na Wiedeń. Armia austriacka w zasadzie została rozbita w jakichś takich dziwnych atakach na moje pozycje, ale udało się ich powstrzymać. Lećmy dalej, zobaczmy, cóż tu uda nam się dalej ogarnąć, bo się dzieje. Tak, z Mongolią nawet podpisaliśmy deklarację o przyjaźni, tak więc to jest taka wstępna, nic bardziej, no wiecie, nic takiego bardzo zobowiązującego. Będziemy mieli zaraz nowoczesną artylerię, tylko że będę potrzebować pieniędzy na to, aby właśnie taką, która mnie tu kurde ostrzeliwuje od jakiegoś czasu. No dobrze, oni nabywają doświadczenia, jakieś tam niewielkie straty ponosimy. To nie jest nic dużego, z czym byśmy sobie nie dali rady. O właśnie. Pięknie. Dobra, ziomek, ty na razie stoisz. My tu możemy wejść. Jeszcze może Hanoi po drodze udałoby się zająć, byłoby fajnie. Potrzebowałbym pieniędzy teraz dużo. Na modernizację tej artylerii, którą już posiadam. Byłoby to wskazane. Tak sądzę przynajmniej. Ile ona kosztuje? 140. No dobra, na razie się tutaj wstrzymamy. W sumie nawet wy też się tu możecie... Dobra, nieważne. Dobra, tu mamy obserwatorium. Teraz szkoła publiczna. Wybierzmy sobie badania. Ja bym tutaj chciał... Zobaczmy to drzewko, jak to tu wygląda. Jesteśmy tu. Dobra, zróbmy tą archeologię, chociaż nie wiem, na cholerę mi ona. Pancernik parowy, który mi w ogóle nie jest za bardzo potrzebny. Ale tą elektryczność jakbyśmy zrobili, to potem tutaj mamy części zamienne, lepszą piechotę. To jest coś, co by mnie satysfakcjonowało w jakiś tam sposób. Dobra, lećmy dalej. Zbieramy hajs na to, żeby rozbudować,
ይህን ሁኔታ አስብበት።
nie chcę, żeby rozbudować naszą artylerię. No tak z 2-3 tury, jedna będzie już nowocześniejsza.
Akurat podciągniemy jeszcze tutaj dodatkowe oddziały. Może nam się jeszcze coś tutaj zdąży zrekrutować. W każdym razie najważniejsze, zatrzymaliśmy ich ofensywę. To jest dla mnie bardzo ważna rzecz. I na razie nie za bardzo widać ich oddziały. No przede wszystkim jest potrzebna ta nowoczesna artyleria, bo ona ma zdecydowanie większy zasięg od tej naszej. Czekać. No, ustawmy się tu. Naprzód. No, a my tu możemy wejść w ich terytorium. Dobra, my na razie tutaj czekamy. Dobra, artyleria. Zastanówmy to, jak oni tu wpłynęli. Bo jeśli oni tu wpłynęli... A nie, to jest jednostka kawalerii. Dobra, ja myślę, że to jest statek, okej. Nieważne. Dobra. Na razie tam wszyscy niby przyjaźnią, ale to jest, wiecie, takie kurde dosyć kruche, nie? Krucha przyjaźń. No to wiedziałem, że oni mnie tu będą ostrzeliwać. Norma. Tak jest, moi drodzy, mamy to. Dobra, jak już żeśmy weszli, to już tam cisnąć. Dobrze.
Bierzmy produkcję. Dobra, niech się to robi ta biblioteka.
Би ийм өгөөмөр занг байнга гаргадаггүй.
Na razie nie. Musimy dbać tutaj o pozytywne nastroje. No i mnie tu teraz ostrzelają oczywiście. To jest więcej jak pewne. Ale walą tam, gdzie chcę, żeby walili, tak więc jest dobrze. Igrzyska. Dobra, nieważne tam. Siema. Tęskniliście się za mną? Możemy się troszkę oddalić. Gruchnąć im tam. My na razie tu czekamy. Możecie podejść. No tu. Okej. Czekamy. Dobra, wybieramy produkcję. Tutaj trzeba coś takiego zrobić. Dobra, na razie wojsk mamy wystarczająco, tylko teraz trzeba zadbać o to, żeby one były na odpowiednim poziomie. Okej.
Dobrze. Nowe jednostki wyruszają na front. Gruznąć im tam. No i już ich ładnie zabolało. Dobra, my na razie tutaj czekamy. Też. Czekać. Czekać. Podejść. Walnąć. Pięknie. Co my tu mamy? Tutaj fabrykę byśmy potrzebowali. Teraz tak. Co by tutaj? Myślę sobie, że bank. Dobra, lećmy dalej.
Би ийм өгөөмөр занг байнга.
Nie. Wiem, że dostałem za to hajs, ale tu by mi to zmalało. A ja bardzo potrzebuję dobrych rzeczy, żeby się tutaj działo. Znaczy w sensie dóbr luksusowych, tak? Które będą generować mi dobre nastroje. O nie! Rozwalili mi artylerię. Walnąć im tam. Dobra. Okej. Akwedukt. Następna tura.
Би ийм өгөөмөр занг байнга
Nie. Mongołowie, co wy kombinujecie? To mi się to nie podoba. Że mi się tu kręcicie. Bardzo mi to się nie podoba.
Okej. Okej, możemy unowocześnić artylerię. Proszę bardzo. Jak już to mamy upłynąć, to upłyńmy to z tej strony. <clears throat> Walić. Tak jest. Okej. Następna tura. No słuchajcie, powoli sytuacja zaczyna się przechylać na naszą korzyść. Zobaczymy, jak bardzo. Uparci! Muszę się pozbyć tej jednostki naszej. Przybyła kawaleria. A to ciekawe. Cofać się w głąb. Walnąć im. Co, fajnie się mnie ostrzeliwało, co? A samemu trochę gorzej jest dostać w pierdziel. Jest, moi drodzy. Tak jest, moi drodzy. Bissau odzyskane. Nowy wielki generał, proszę bardzo. Dobra, wy na razie tutaj czekać.
Proszę bardzo. Awansować oddział. Zwiększona odporność przeciwko atakom dystansowym.
Би мөгөөмөр зан.
Oj, żeście się doigrali. No to teraz dostaniecie po tyłkach. Jeszcze troszkę mi brakuje. Kurde. Dobra, nic na razie. Czekamy. Bardzo ładnie. Uzupełnić straty. Dobra. Tutaj zróbmy sobie Akademię Wojskową. Dlaczego mi to tak zmalało? A, bo kolejne miasto przechwyciłem. Dobra, trudno. Spichlerz. Tak jest. Dobrze. A więc zaraz dostaniecie w pierdziel. Może jeszcze o tym nie wiecie, ale dostaniecie.
Ta, wszystko byście chcieli. A nie, oni po prostu chcą pokój. Oni z tym wszystkim <laughs> prowadzą wojnę, tak? A nie, to przepraszam, to ja bym miał pokój z nimi wszystkimi, bo to ja z nimi prowadzę wojnę. Nie jestem zainteresowany. Zaatakować. Bardzo ładnie. My tu uszczelnimy tą granicę. Przynajmniej w tych niektórych miejscach, tak żebyśmy wiedzieli, co tam się dzieje. Bardzo ładnie. Co ja bym tutaj potrzebował? Dobra, na razie Akademia Wojskowa. Miasto nie jest drogą połączone z pozostałymi naszymi miastami. Dobra. O, Hanoi zostało przejęte przez Austriaków. Jestem w szoku.
Czy to prawda? A może tylko
No, elektryczność. Dobra.
Bardzo ładnie. To niepokojące jest to, że ten generał nasz ma tutaj białą flagę, <laughs> co może nie najlepiej wróżyć. No ale cóż. Ja te kolory wybieram. Dobra, mamy badania. Co bym tu potrzebował jeszcze, żeby to zrobić? Silnik parowy. Szybszy po zaokrętowaniu. Ok, bardzo ładnie. Dobrze, słuchajcie, tutaj będziemy kończyć na dzisiaj. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dziękuję Wam za wszystkie Wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.